Chcieli brać udział w szkoleniach i te osoby będą, prawda, jeśli tylko wyrażą taką zgodę i chęć, będą lokalnymi animatorami kultury w każdej miejscowości, gdzie jest tylko świetlica. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
No, niech będzie dalej czwóreczka.
Dalej czwóreczka. Jak zamierza pan przyciągnąć do gminy turystów?
U, to jest dopiero problem, nie? Bo z tego co wiemy, to od lat oni przyjeżdżają, tylko ich nie widać. Krążą praktycznie, no, no mówię, no przyjeżdżają, tylko ich za bardzo nie widać. Choć spotkałem, spotkałem się również z czymś takim, że stali tutaj Niemcy w rynku i się pytali, jak dojść do zamku. No, no ale to jest inna kwestia. Drodzy Państwo, jeżeli mogę coś powiedzieć tutaj bardziej, bardziej osobistego. dziewiętnaście lat temu, kiedy jeszcze burmistrzem był pan Leszek Strep, którego sobie naprawdę bardzo cenię, złożyłem taki projekt rozwoju turystyki regionalnej. No, przeleżał on te dziewiętnaście lat. No, muszę do tego nawiązać, chociaż ja wiem, że są różne zdania na ten temat, zdania są podzielone, ale źli ludzie zawsze yy, negują wszystko, zanim nawet się jeszcze cokolwiek zrobi. Otóż, drodzy Państwo, w tym projekcie zawarłem przede wszystkim również utworzenie szlaków turystycznych, plus, proszę pamiętać, to było dziewiętnaście lat temu, plus utworzenia małego muzeum jako tego centrum tej turystyki regionalnej. Obserwowałem, jak to wygląda na przykład w krajach zachodnich i tam wszystko napędza tak zwany w dzisiejszych, tak, tak, tak zwany w dzisiejszych czasach przemysł turystyczny. To wszystko napędza przemysł turystyczny, to już się nazywa przemysłem, z tego są dochody. U nas z takich rzeczy skorzystał na przykład Zamość. Musimy pamiętać również i o tym, że chyba mamy najwięcej zabytków nieruchomych w całym województwie. Naliczyłem ich u nas ponad osiemset, z czego trzysta dwadzieścia parę w samym Kożuchowie. Po pierwsze oznakowania, po drugie pójście w nowoczesną technologię i nie ukrywam, że zacząłem to robić, bo strona, która została przygotowana, internetowa, już jest również dopasowana do tego, abyśmy mogli korzystać w przyszłości z G P S-ów i na smartfonach i na tabletach, które pokażą nam miejsca, które warto odwiedzić w Kożuchowie. Dzisiaj to jest standard. Jedziemy do obojętnie jakiego miasta i możemy poruszać się za pomocą nawet prostych urządzeń nawigacji satelitarnej, samochodowej, obojętnie jakiej, i zwiedzać poszczególne, i, i zwiedzać poszczególne obiekty.
Dziękuję bardzo. Panie Pawle? Który numer pytania?
Siódemka, jak zawsze.
Siódemka. Jak wyobraża pan sobie kolejny etap rewitalizacji gminy?
No to tu dużo nie będziemy mówić, pan burmistrz już powiedział, że będzie złożony już został projekt czy fiszka w ramach nowej perspektywy finansowej, także będziemy kontynuować to, co już zostało wpisane. Dokumentacja została przygotowana, tak jak potwierdza pan burmistrz, także nie będziemy w tej kwestii nic zmieniać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie Mirosławie, numer. Przed, przed chwilą... Nie, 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 no teraz lecimy. <laughs> Wszystko, tak?
Tak, jedynkę poproszę.
Jedynka. Jak zamierza pan rozwiązać problem niszczejących zabytków?
Problem niszczejących zabytków. Proszę Państwa, temat rzeka, rzeka, rzeka. Widzicie Państwo, co zaczyna się dziać. Wszystko zależy od tego, co jest zabytkiem. Tutaj to, co powiedział pan burmistrz, jak najbardziej tak, czyli cały czas program rewitalizacji, ale musimy również pamiętać o tych innych zabytkach, które niszczeją, które nie są nawet wpisane do zabytków, ale są na przykład pod opieką wojewódzkiego konserwatora zabytków. Tu też musimy uważać na sprawy związane, jeśli chodzi o zabudowę, ścisłą zabudowę centrum, słynny obelisk, który szpecił podobno też. Także kwestia, proszę Państwa, myślę, że wykorzystanie istniejącej bazy, istniejących ludzi, którzy są mocno zaangażowani, czyli pan dyrektor Muzeum Ziemi Kożuchowskiej, społeczny opiekun, pan Zdzisław Sukiełowicz, będę ich wymieniał, bo dla mnie to są ważne osoby, które dbają o te zabytki. Mam nadzieję, że w końcu Basteja ruszy z posad brył świata, że trzeci ten już kolejny plan, dokumentacja będzie już ten właściwy. Natomiast chciałbym, jeśli chodzi o Muzeum Ziemi Kożuchowskiej, można wykorzystać zamek. Zamek teraz jest następna inwestycja, jest rewitalizacja zamku. Też się zastanawiam, dlaczego jest zbijany tynk. Proszę Państwa, miasto i gmina Kożuchów są terenem zabytków. Wiadomo, że to jest ostatni temat każdego rządu, każdego sejmiku, każdego wojewody, każdego starosty i na końcu każdego burmistrza. Nie ma nigdy na to pieniędzy. Zawsze są rzeczy ważne i ważniejsze. Przykład Studzieńca, przykład Broniszowa, szpitala w Broniszowie, zamku w Broniszowie, przykład Drwalewic, gdzie tam są już właściciele, którzy są prywatni, też nie, nie dootrzymują pieniędzy.
Panie Mirosławie, już czekam.
Dziękuję bardzo. W każdym bądź razie chciałbym, żeby miasto i gmina Kożuchów nie było skansenem i zabytkiem.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, teraz przejdziemy już do pytań od publiczności, tak? Jest ich sporo, więc przyspieszamy tempo. Odpowiedź będę prosił, aby się zmieściła w czasie jednej minuty. Więc konkretnie, tak? Zgadzacie się panowie. Zaczynamy od pytania pierwszego. Ja pozwolę się być, być tą środkiem, tak? Może nie jestem taki ładny, ale zaczniemy od pana Andrzeja. Nie, nie, tutaj pan Trześniewski, tak? Po kolei.
A, dobrze.
Pytanie mamy takie.
Bardzo.
Co pan rozumie pod pojęciem rodzina i co dla niej ma pan zamiar zrobić?
Dobrze, no pytanie jest bardzo ciekawe, dlatego że powiedziałem Państwu na samym początku, że w sprawach społecznych ja jestem konserwatystą. I nie ukrywam, że dla mnie rodzina jest taka jak w definicji naszego polskiego prawa, a nie tak, a nie taka, do czego to zmierza teraz w Europie Zachodniej. Państwo rozumieją, o co mi chodzi. Rzecz następna bardzo ważna. Gdybyśmy sugerowali się definicją podręcznikową, no to oczywiście podstawowa komórka społeczna i tym podobne rzeczy. Rzecz najważniejsza, żeby ta rodzina istniała, to nie, nie, nie ona nie może się składać tylko i wyłącznie z męża i żony, czyli tak naprawdę z dwóch partnerów. Żeby ta rodzina była, musi być dziecko. A ludzi musi być stać na utrzymanie tego dziecka. Drodzy Państwo, rzecz podstawowa tu mi się teraz nasunęła, bo to dotyczy przede wszystkim młodych rodzin mieszkających na wsi. Odwiedziłem naprawdę sporo wsi i pani, która jest osobą bardzo wykształconą, pracuje w Zielonej Górze, mieszka w jednej...
Parę sekund.
Proszę?
Proszę się, że tak powiem, sprężać. Brzydko powiem, tak, tak.
Aha, minutę miało być. Sorry, zapomniałem, rozpędziłem się.
Także już...
<laughs> Otóż zwróciła, zwróciła mi uwagę na to, że brakuje przede wszystkim wychowania żłobkowego. Ja wiem, że gmin nie stać na to, ale drodzy Państwo, od dwa tysiące jedenastego roku jest coś takiego jak dzienny opiekun. Myślę, że jeżeli Państwo będą chcieli dokładnych relacji, to jeszcze raz zapraszam na dwunastego do zamku.
<laughs> Dobrze. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie. Proszę wyjaśnić, w jakim celu powstał Nowosolski Obszar Funkcjonalny.
Nowosolski Obszar Funkcjonalny powstał tak jak na zasadzie... E,
Kontynuować.
e, tak?
Proszę kontynuować.
Nowosolski Obszar Funkcjonalny powstał e, tak jak na zasadzie spółki, e, spółki e, jeśli chodzi o e, śmieci w, e, w gminie. E, obszar ten e, podobny jak, jak Lubuskie Trójmiasto, e, będzie, będzie wspólnie starał się, tak jak tu burmistrz już mówił, pozyskiwać środki unijne, będzie starał się pisać wspólnie projekty, abyśmy razem nie tylko działali dla jako jednej komórki, czyli dla gminy, ale także dla całego powiatu. Dziękuję.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Jak, dziękuję. Jak rozwinąć promocję miasta, która do tej, której do tej pory nie było?
Rozumiem, minuta. Promocja miasta, czyli wszelakie foldery, które są drukowane, żeby nie leżały w sali konferencyjnej, żeby nie otrzymywali je radni. Swego czasu widziałem właśnie takie sytuacje, że to, co zostało wydrukowane dla potencjalnych inwestorów i tak dalej, otrzymali w pakiecie radni, a reszta leżała w kącie w sali konferencyjnej, czyli Aktywna strona internetowa, wydania książkowe, tradycyjne, nie wszyscy korzystają z internetu. Tak jak powiedziałem odnośnie yy, wzmożonego, jeśli chodzi o przedsiębiorców, to również i wszelkie misje gospodarcze, targi, wszelkie wystawy, wszystko co jest możliwe. Najlepiej, żeby było finansowane przez wojewodę, Urząd Marszałkowski, żeby nie, nie wydawać i tak tych pieniędzy, których w mieście i gminie Kożuchów nie ma. Jest to możliwe, trzeba się zaangażować, proste, krótko, żeby się chciało chcieć, a mi się chce chcieć i na pewno nie będę szczędził sił. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie. Proszę wymienić zalety mieszkania w naszej gminie, w Kożuchowie. Mieszkańców, przepraszam bardzo. Mieszkańców, proszę wymienić.
Mieszkania mieszkańców.
<laughs>
Proszę Państwa, mieszkańcy w naszej gminie są przede wszystkim niezwykle przedsiębiorczy. Potrafią sobie poradzić w sytuacjach kłopotliwych i problemowych. Nasi mieszkańcy potrafią znaleźć się w sytuacjach trudnych. Żyją ze swoimi problemami na co dzień, a mimo to są radośnie uśmiechnięci na co dzień. Mają swoje problemy rodzinne, a mimo to poszukują pracy, pomimo tego, że w Kożuchowie nie, nie znajdują, kiedy upadło kilka zakładów, szczególnie firma Zaset, poszukują pracy i fachowcy, którzy pracowali w Kożuchowie w firmie Zaset czy F S O wcześniej, znaleźli bez problemów miejsce poza Kożuchowem. Tu przyjeżdżają, tutaj mieszkają, żyją, tutaj rozwijają swoje rodziny. Mieszkańcy są naprawdę mądrymi ludźmi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie. Czy po wybraniu pan, po wygraniu przez pana wyborów będą zmiany w urzędzie?
O, pytanie zasadnicze. Ja myślę, że gdybyśmy tutaj zapytali przynajmniej trzech z czterech kandydatów, to każdy odpowie tak. Oczywiście, jak najbardziej, nie uciekam od tego. Drodzy Państwo, czy miałbym zdradzać nazwiska? Nie, nie powiem teraz o tym, tylko... <laughs> No, różnie może być, bo ja się spotkałem z czymś takim, jak kiedyś na jednej debacie kandydat zdradził nazwisko co do tego, a później miał przecięte opony w samochodzie, więc ja dziękuję, nie? <laughs> Za coś takiego, nie? Ale, ale zapowiadam, zapowiadam, że, że tak i są takie stanowiska, że z marszu, to z tak zwanego marszu, czyli od ręki od razu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kolejna tura, tak? Proszę o komentarz do sytuacji finansowej gminy w kontekście powtarzającej się w ostatnich latach informacji, że jest tak źle, że za chwilę będzie tu komisarz, licytacje i tak dalej. A dzisiaj wyraźnie widać, że jeszcze z większym rozmachem realizuje się inwestycje.
Ciekawe pytanie odnoszące się do pierwszego, które wylosowałem, zadłużenia gminy, jak chcemy z nim walczyć. Także na dzień dzisiejszy to, co powiedziałem, będziemy wprowadzać dyscyplinę finansową, abyśmy mieli na wkład własny do pozyskiwania środków unijnych na następne lata. Dziękuję.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Jakie ma Pan doświadczenie w zarządzaniu? Czym i kiedy Pan zarządzał?
Szanowni Państwo, krótko, bo jest minuta. Ukończyłem Akademię Ekonomiczną w Poznaniu, zarządzanie przedsiębiorstwem. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku pełnię funkcję prezesów, dyrektorów, zarządzających. Również obecnie, uprzedzam pytanie, dalej pracuję w firmie, o której była mowa, zresztą noszę ten znaczek. Zarządzałem firmami małymi, dużymi, średnimi od trzydziestu do ośmiuset osób. Nie ma problemu, jeśli chodzi o sprawy zarządzania finansami, również publicznymi. Nauczono mnie, że zanim wydasz złotówkę, trzeba cztery razy ją okręcić i zastanowić się nad tym, nie inwestować w rzeczy, które nie przynoszą na dzień dzisiejszy dochodów. To są tak zwane wisienki na torcie. Na to przyjdzie czas. Dziękuję.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Czy miasto stać na dyrektora muzeum bez muzeum mimo braku finansów? No, myślę, że każdy zrozumiał pytanie. Proszę bardzo.
Pytanie jak najbardziej na czasie, jest rewelacyjne. Miasto stać na powołanie muzeum, ponieważ Muzeum Ziemi Kożuchowskiej było w zamierzeniu od wielu lat. I to muzeum musi istnieć, dlatego że tak ważne jak historycznie pod względem miasto musi mieć swoje muzeum. Dziękuję.
Dziękuję.
Tak, słucham.
Kolejne pytanie. Gmina Kożuchów nie posiada planu zagospodarowania przestrzennego, co przy obecnych przepisach ochrony gruntów blokuje rozwój budownictwa.
Mhm.
Czy można liczyć na to, że taki plan powstanie w tej kadencji?
Nie no, to, drodzy Państwo, to, to na to pytanie jest tylko jedna odpowiedź. On musi powstać. Nie to, że powstanie, tylko on musi powstać i to nie ma innego wyjścia, no. No, no właśnie o to chodzi. Kwestia z tego rodzaju, a powiedziałem, że y, tak naprawdę y, musielibyśmy tę sprawę, y, z, przepraszam, musielibyśmy cofnąć się o kilka lat. Ja o ile się orientuję, to w większości, w wielu gminach obowiązuje studium uwarunkowań zabudowy, nie? Zresztą plan zagospodarowania przestrzennego służy również i temu, aby móc pozyskać dodatkowe środki przede wszystkim. To i jeszcze raz powtarzam, nie będę się w to zagłębiał, ale to nie to, że powinien, tylko on musi powstać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jaki pomysł, teraz zacznijmy od pana Pawła, tak? Jaki pomysł, i tu poproszę wszystkich panów o odpowiedź i myślę, że tak już będziemy kończyć. Jaki pomysł mają panowie dla dwudziestu miejscowości wiejskich wchodzące w skład gmin? Bezpieczeństwo, oświata, kultura, sport.
Jeżeli chodzi o obszary wiejskie, to codziennie spotykam się z mieszkańcami. Chcę stworzyć, po wyborach usiadamy z, sołty, z nowymi sołtysami, którzy zostaną wybrani prawdopodobnie luty, marzec. I chcemy stworzyć taką strategię rozwoju wsi, bo zawsze się mówi o strategii rozwoju miasta, a ja chcę także wprowadzić strategię rozwoju wsi, aby mieszkańcy też wiedzieli, co można na ich terenie stworzyć. Oni podadzą swoje pomysły i będziemy później dyskutować dalej nad, e, nad finansowaniem i jak rozwiązać ten problem dalej. Jeżeli chodzi o oświatę, to chciałem, naj, najważniejszy w tej chwili to dokończyć termomodernizację obiektów oświatowych. Dziękuję.
Dziękuję.
To samo rozumiem, tak? Szanowni Państwo, krótko. Można się oczywiście dużo na ten temat opowiadać. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, ścieżki rowerowe z wszystkich wsi do stolicy Kożuchowa. Obniżenie opłat cmentarnych, które zostały wprowadzone dla mnie, wydaje mi się, nie, nie w tym miejscu i nie, nie o tej porze. To też również dotyczy mieszkańców wsi. Dopłaty do biletów miesięcznych dla dzieci i młodzieży, którzy dojeżdżają do szkół, nie tylko do stolicy miasta i gminy Kożuchów. Zagospodarowanie, oczywiście będą oszczędności, tak jak Państwo wiecie, chcę zlikwidować etat zastępcy burmistrza, jeśli o to chodzi. Powołanie, czyli reaktywowanie klubów piłkarskich na wsiach, oczywiście tam, gdzie będzie to możliwe. Wybudowanie siłowni, siłowni tych tak zwanych terenowych zewnętrznych. To są te główne, podstawowe rzeczy.
Dziękuję. Już akurat minuta minęła.
Oczywiście kino Uciecha, jeśli da się, to żeby to z powrotem wróciło do życia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Już, już. Możemy, tak? Proszę bardzo.
Proszę Państwa, tereny wiejskie to dwadzieścia dwie miejscowości, przepraszam, tereny wiejskie, proszę Państwa, to dwadzieścia dwie miejscowości, dziewiętnaście sołectw i trzy przysiłki. W każdym z nich mieszkają ludzie, którzy oczekują od nas wszystkich rozwiązań. Jeżeli byśmy wybudowali sieć ścieżek rowerowych W każdej miejscowości, to powiem tak, sto dziewięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt osiem kilometrów kwadratowych ma nasza gmina. Budowa ścieżek rowerowych to jest, to na tej powierzchni to byłby koszt około stu milionów złotych. Gratuluję pomysłów, rewelacyjny. Proszę Państwa, musimy zadbać przede wszystkim o to, żeby mieszkańcy terenów wiejskich w sposób raz rozsądny gospodarowali przede wszystkim funduszem sołeckim. To jest w budżecie gminy, to jest dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych, przeznaczony bezpośrednio w zależności od wielkości sołectwa do wioski. I sami mieszkańcy już od czterech lat mają swój budżet obywatelski, mieszkańcy podejmują uchwałę zebrania wiejskiego, na co przeznaczają pieniądze. I to jest główne utrzymanie.
Dziękuję bardzo.
Oprócz tego oczywiście świetlice i tereny rekreacyjne, boiska dla dzieci i młodzieży do spędzania wolnego czasu.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, nie wiem, czy mieszkańcy miasta zdają sobie z tego sprawę, ale ogromną bolączką ludzi mieszkających na wsi, zwłaszcza tych, mam na uwadze te wsie, które są jak najbardziej oddalone od Kożuchowa, jest transport. Transport do Kożuchowa i dojazd do Zielonej Góry. Cieszę się, że powstaje ten nowosolski obszar funkcjonalny. On mi troszkę przypomina dawniejsze związki celowe, które można było tworzyć między gminami. Na wzór niemiecki, jak powstawały powiaty, to było do nas, u nas dosyć, dosyć popularne. Dzięki temu można by było kompleksowo w całym powiecie rozwiązać transport, a jeżeli do tego nie dojdzie, to to, co mówiłem na początku swojej wypowiedzi, to jest możliwość długoletniego leasingowania tak zwanego komunalnego, nawet dwóch, trzech autobusów. Ja pamiętam, że jeszcze kilka lat temu, kiedy żył prezes klubu sportowego Polmo, świętej pamięci pan Gołębiowski, klub posiadał trzy autobusy i te autobusy pozwalały zarobić przynajmniej na częściowe utrzymanie tego klubu. Ten transport przynajmniej dla dzieci był jakoś zorganizowany, ale jeszcze raz mówię, to jest pierwsza rzecz, na którą mi zwracają uwagę mieszkańcy wiosek.
Panie Andrzeju.
To jest kwestia dojazdu, zwłaszcza dla ludzi starszych, do miasta. A wszystko inne, co panowie mówili, też. Tylko ja bym przede wszystkim najpierw na to zwrócił uwagę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Jak widzi Pan przyszłość zamku, biblioteki? Łączymy czy dzielimy sport i kulturę, a gdzie muzeum? Czyli rozumiem szeroko rozumiane pytanie o kulturę.
Jeżeli chodzi o Kożuchowski Ośrodek Kultury i Sportu, temat wałkowany wielokrotnie. Na dzień dzisiejszy od razu mówię, nie będzie żadnego łączenia biblioteki z zamkiem. Jedynie usiądziemy i będziemy rozmawiać nad odłączeniem od, od kultury, sportu, tak żeby powstało, powstała osobna instytucja sportu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, jest to zadanie oczywiście bardzo trudne. Czy dzielimy, czy łączymy? Trudno na tę chwilę dzisiaj odpowiedzieć. Ja uważam, że biblioteka oczywiście jak najbardziej tak osobno, może nawet nie w zamku, bo często starsi ludzie ciężko wejść na pierwsze piętro, żeby dojść do, właśnie do tej biblioteki. Jeśli chodzi o sport, oczywiście osobno. Chciałbym, żeby miejski klub sportowy, kiedyś Polmo, teraz Korona, żeby był miejski. Jeśli chodzi o kulturę, jest nowy dyrektor, który według tego, co czytałem w gazetach, nie posiada żadnego doświadczenia, nigdy takimi instytucjami nie kierował. Myślę, że mamy tutaj naprawdę mieszkańców miasta i gminy Kożuchów, którzy mają dużo większe doświadczenie i tu bym chciał współpracować z nimi również społecznie. Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę Państwa, sport i kultura w Kożuchowie są dzisiaj działają jako jedna instytucja, to należy oddzielić. Ja stoję na stanowisku, że w porozumieniu ze wszystkimi jednostkami instytucje kultury należy połączyć w jedną, natomiast osobno tworzyć ośrodek sportu i rekreacji. Mało tego, nawet na to już jest przygotowana stosowana dokumentacja projektowa przebudowy obiektów przy stadionie, które będą pełniły siedzibę ośrodka sportu i rekreacji. Natomiast Biblioteka Miejska w Kożuchowie na pewno musi mieć swoją niezależną siedzibę i w takim celu też między innymi został kupiony Lubkon, w którym będzie niezależna siedziba. Co innego jest siedziba, a co innego jest instytucjonalna, instytucjonalność powiązane i w celu e, oszczędności prowadzenie jednej księgowości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, rzeczywiście zgadzam się tutaj z moimi przedmówcami, że po pierwsze trzeba na ten temat rozmawiać z osobami zainteresowanymi, a więc tymi, którzy